Momentem obchodu dorocznego święta niepodległości w stolicy, a jednocześnie obchodu dwudziestolecia jej odzyskania była rewia wojsk, którą ze specjalnie wzniesionej trybuny przyjął wódz naczelny marszałek Śmigły Rydz w otoczeniu przedstawicieli rządu, generalicji i korpusu dyplomatycznego oraz liczniejszych niż zwykle tłumów publiczności zalegających trybuny i ulice Warszawy wzdłuż trasy przemarszu defilujących oddziałów. Szczególny entuzjazm wzbudził przemarsz grup regionalnych przybyłych z odzyskanego Zaolzia, gorąco oklaskiwanych przez publiczność. 20. rocznicę odzyskania niepodległości pan prezydent Rzeczypospolitej spędził na złączonej z macierzą ziemi cieszyńskiej, dokąd przybył w towarzystwie pana premiera Składkowskiego, ministrów Kasprzyckiego, Poniatowskiego i Romana oraz licznej świty. Na cześć dostojnego gościa odbyła się na placu ćwiczeń w Cieszynie rewia wojsk, poprzedzona uroczystą mszą polową przed ołtarzem ustawionym na betonowym schronie wzniesionym tu przez Czechów.